Halo, halo. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Wydaje mi się, że trochę za głośno, ale naprawimy. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym pogadać z wami o tym takim czasami duchu, który nam się przytrafia bardzo często, mi przynajmniej na wieczór, to znaczy na wieczór albo w trakcie nocy. Większość anglojęzycznego internetu nazywa to zjawisko czymś takim jak Midnight Motivation, czy coś takiego. Jakiś taki Midnight Spirit, czyli duch północy. Nie podoba mi się to określenie, może znajdziemy sobie lepsze, ale pewnie wiecie, o co chodzi. Znaczy, czasami chwyci nas coś po prostu, albo tak po prostu draśnie nas jakiś właśnie dobry duszek. Przynajmniej tak chciałbym o tym czymś myśleć, o tym zjawisku. No i wówczas właściwie bierzemy się do roboty. To podejmujemy akcję. To chyba najfortunniejsze z określeń. Znaczy, nagle zaczynamy odkrywać jakąś część siebie, albo w ogóle siebie samego, ale takiego, którego jeszcze wcześniej nie znaliśmy, takiego, którego być może w ogóle jeszcze nie ma. I to jest bardzo fajny moment, bo właściwie jest to moment uświadamiania sobie własnego potencjału. To znaczy, że rzeczywiście niezależnie od jakichś tam bodźców, że niezależnie od jakichś tam produkowanych w naszym organizmie, wiecie, tych kortyzolów, serotonin, wszystkich tych zjawisk biologicznych, my jesteśmy w stanie, kurczę, działać. To tak mało brakuje słowa. Robić bardzo dużo w bardzo kontrolowany przez nas sposób. Jest to coś, co zdarza mi się nader często. To znaczy, do pewnego czasu korelowałem to z takim, wiecie, czy jesteś porannym tam ptaszkiem, czy nocnym wilkiem. Jakoś tak, poranny ptaszek chyba, nie wiem, dziwnie to się nazywa. Powiedzmy sobie szczerze. Czy wolicie, powiedzmy, funkcjonować w nocy, czy w dzień? To znaczy, pewnie przeważająca większość nastolatków, osób dojrzewających, pewnie tu padłaby odpowiedź, że funkcjonować w nocy, no bo w nocy jest cisza, spokój, no a my dobrze wiemy też w nawiązaniu do poprzednich odcinków, że potrzebujemy odbodźcowania i zdecydowanie momenty, w których jesteśmy w stanie chyba odnaleźć taki, no właśnie tego duszka, który zaradza nam, jak funkcjonować w sposób bardzo zorganizowany, bo to jest, kurczę, to jest, ja życzę wam, żebyście tego doświadczali jak najczęściej, a najlepiej, żebyście byli takim właśnie duszkiem jakiegoś takiego oświecenia na co dzień. Mi się wydaje, że właśnie to mi pomaga, dlatego mówię pewnie o większości, bo to jest jakieś takie moja wizja, no, oczywiście ograniczona, ale to wiemy, tak, tutaj wiemy, o co chodzi, tak, więc potrzebuję was do skonfrontowania tej myśli, oczywiście odzywajcie się, proszę. No, więc zastanawiam się, czy po prostu nasze pokolenie jest na tyle przebodźcowane, że po prostu w nocy jest cisza, spokój, No i właściwie funkcjonujemy w sposób, który sami sobie ułożymy. No a umówmy się, że wstając rano, no musimy wstać o jakiejś godzinie, o której zazwyczaj świeci słońce. To ten optymistyczny wariant. Pesymistyczny to wstać o tej godzinie, w której jeszcze tego słońca nie ma i budzić się razem z nim. To właściwie narzuca pewne ramy, pewne normy, pewne formy. Właściwie narzuca wszystko absolutnie. Wówczas możemy czuć się stłamszeni. To znaczy zawsze, kiedy coś jest na górze, to znaczy, że na czymś musi leżeć, o coś musi się opierać. I czuję, że właściwie nasz świat opiera się na pewnych jakichś takich konwencjach, na które się wszyscy wspólnie umówiliśmy. Znaczy, pracować trzeba, żeby mieć pieniądze, na co za tym idzie dach nad głową. Znaczy, docelowo to jest bardzo skrócony model. A w nocy? Kto pracuje w nocy? To raczej, nie wiem, bramkarze w klubach, pracują pewnie służba zdrowia, jakieś to w ogóle służby mundurowe. To tak stereotypowo mówię. I bardzo niewiele profesji właściwie zajmuje się działaniem w nocy. Część pewnie redaktorów pisze swoje teksty nocami, autorów książek. Pewnie tak. Ale znowu dziennikarze mają wymuszone, no bo przecież większość konferencji odbywa się, powiedzmy prasowych polityków odbywa się z poranka, większość konferencji prasowych przed meczem, po meczu no odbywa się z wieczora, ale jednak trzeba się do tego meczu przygotować, a więc to dalej dzień. No i ten midnight spirit, ten taki dobry duszek, który nas nawiedza, uwalnia nas od jakichkolwiek form. I wtedy czujemy się wolni. Wolność to jest w ogóle ontologicznie takie pojęcie, którym moglibyśmy się zajmować, zajmować i właściwie nikt nigdy nie rozwikła tego problemu. Choćby wam wmawiali, jaka jest tam definicja bycia, prawdy i tak dalej, to nie. To właściwie wszystko można dzisiaj podważyć. To jest ten świat dość łatwo charakteryzujący się tym właśnie, że nawet jeśli coś jest udowodnione, to znajdziecie filmik dowodzący tego, że to udowodnienie nie miało sensu albo że da się je obalić i tak dalej. Więc tak, wszystko da się podważyć i temu przeczyć. Być może i będziecie przeczyć temu podcastowi, ale to jestem na to przygotowany. Więc ja sobie myślę, bo to nie ukrywam, jestem w momencie, w którym właściwie wykorzystuję tego mojego duszka północowego <laughs> do zużycia tej energii nagrania tego podcastu. Natrafił się taki, zaczął się, może tu załączmy taki pamiętnik, zaczął się od tego, że coś tam sobie na gitarze, nie wiem, klikam, nie wiem jak co to się właściwie brzdąka, o, może ładne słowo, brzdęka, <laughs> ładniejsze na pewno. To znaczy puszczam piosenki, tutoriale i ja sobie brzdękam i udaję, że potrafię grać.
I to właściwie przerodziło się w słuchanie dobrej muzyki, a dobra muzyka zawsze wiąże się z dobrym czasem. I to niezależnie w ogóle od okoliczności, zawsze tak jest, słuchajcie, to już znacie z tego podcastu, jeśli słuchacie, to fajnie. U was pewnie też tak jest, tak? Czyli jesteście w stanie powiązać jakąś super piosenkę z super momentem, ale w ogóle muzyka jest po prostu czymś, co przygrywa nam przez życie. Jesteście w stanie wskazać na konkretne piosenki, których słuchacie w konkretnym czasie. Znaczy to wszystkie piosenki świąteczne znowu puszczamy w grudniu, w listopadzie czasem. Wszystkie piosenki, które powiedzmy puszczamy wiosennymi wieczorami, no to oczywiście wiosna i wieczór. I tak dalej, i tak dalej. No. Ja wykorzystuję i zaczęło się od tej muzyki. Potem jakoś tak magicznie przeszło na teksty piosenek, rzecz jasna, ale to dalej muzyka. Potem nagle trafiłem na nurt, na taki fajny kanał na YouTubie. Od niego się właściwie zaczęło i teraz zamknąłem sobie go, więc już szybko go odnajduję. Kanał ten prowadzi taka dziewczyna, właściwie nie wiem jakiej narodowości, ale dziewczyna ta śpiewa. Marianna Belia chyba po francusku. Marianna Baliue, jeśli ktoś chciałby odnaleźć. Ma nieco ponad 200 tysięcy subskrypcji na YouTubie i coveruje piosenki. Ale w tych coverach piosenek mieści się jakieś bardzo ładne ikonosferyczne, ikonograficzne przedstawienie jej życia, powiedzmy. I zazwyczaj to jest takie, ja to nazywam sobie pinterestowym życiem, znaczy przedstawianiem czegoś w bardzo atrakcyjnie wizualny sposób. To chyba najładniejsza, najkrótsza, najprostsza definicja tego wszystkiego. No więc śpiewa piosenki, które są piosenkami raczej właśnie na wiosenny wieczór, ale z takim moodem refleksyjnym, w momencie, w którym fajnie żyjecie i tak dalej, i tak dalej. Większość z tych piosenek taka jest, tak? Czy Luminers, takie, wiecie, typowe piosenki, Atlantis i tak dalej, i tak dalej. No więc śpiewa sobie i właściwie dogrywa takie absolute cinema do tego w tle. No i przez to wpadłem na taki nurt filmów motywacyjnych, to znaczy mój algorytm zaczął mi takie podsyłać, jakiś tam The Power of Choice, a short film to motivate you i tak dalej, i tak dalej. Jakoś ten algorytm tak działa, że daje takie filmiki na wieczór. Nie wiem, czy to tylko mi, ale jeden z tych filmików właśnie opowiadał o tym wieczornym czy północnym duszku, dosłownie Midnight Spirit. I konkluzją z tego filmu było, że czemu by go nie przenieść na co dzień? Znaczy, jest to trudne, okej, ale Zapisz sobie coś tam, co teraz myślisz. Prowadź sobie jakiś tam pamiętnik, dziennik i tak dalej. No i następnego poranka wstań i przeczytaj wszystko to, co zapisałeś, zapisałaś i właściwie kontynuuj twoje nastawienie, twój humor, kontynuuj to, co zacząłeś, zaczęłaś wieczorem następnego dnia. Brzmi bardzo prosto, brzmi banalnie. Tamten chłopak poruszał jakiś taki problem, że kiedy wstaje słońce, to nagle coś się dziwnego dzieje, no bo zaczynają się właśnie wytwarzać jakieś tam hormony bardzo specyficzne, więc musimy to zacząć kontrolować. Bardzo niefajnie, kiedy na przykład pogoda kontroluje nasz humor. Jest to trudny moment, bo właściwie jak będzie lało, szczególnie w Polsce, to no jest ciężko. <laughs> Więc słuchajcie, na to nie ma reguły, ale chciałem to zapisać. Chciałem, żebyście też wy może sobie przypomnieli o takim duszku. Myślę, że im dalej, im później w waszym życiu, to znaczy im starsi będziecie, tym mniej okazji będzie miał ten duszek do wpadnięcia do waszego życia. Właściwie to życie z wiekiem strukturyzuje się i sprawia, że jest bardzo takie rutynowe. Z czasem myślę się o tym sam jeszcze bardziej dowiem. Tyle. Myślę, że fajne życie sprawia, że mamy potem takie fajne, rozkminkowe wieczory. Też za dnia czytałem Jacka Walkiewicza, to jest taki profesor, zresztą znacie na pewno, do którego zawsze wracam, kiedy jest fajnie. I jeszcze jest fajnie, kiedy go czytam, kiedy go słucham, kiedy coś tam się dowiaduję nowego. Zawsze jest czegoś nowego. To jest taka kuźnia cytatów. Tak go, jego wykłady, jego książki, jego słowa nazywam. Naprawdę, sprawdźcie. Sami zresztą. A tutaj takie refleksje pewnie też się pojawią naokoło tych cytatów. Dzięki serdeczne za przesłuchanie tego odcinka. Longiem prawie się udało, z jedną przerwą. Ciekawe, czy wyłapaliście kiedy. Nieważne. Wszystkiego dobrego życzę. Dobrej nocy bądź dobrego dnia i tego dobrego duszka razem z wami. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 na podcaście OLEJ W GŁOWIE. Wszystkiego dobrego, raz jeszcze, cześć. Bye.